Yo, siemanko, z tej strony Filip i dzisiaj gramy znowu grę Roblox. Ale ta gra to jest gra zbuduj swój statek i znajdź swój skarb. Skarb to jest chyba fioletowy miecz za darmo. Nie wiem, bo kogoś tam oglądałem. Więc musimy najpierw zbudować swój skarb, znaczy statek, nie skarb. Statek będzie taki malutki, ja zawsze takie małe statki buduję. Statek znajdź miejsce. Dobra, i chciałam wam powiedzieć, jeszcze poinformować, że filmy będą niektóre też z muzyką. Mam właśnie muzyki przyszykowane, ale ten film nie, dzisiaj nie jest z muzyką. Mogę wam trochę podgłośnić odrobinkę. O. No i tutaj się buduje o stateczki. Dobra, więc zbudujemy sobie własny statek. Sorry, że nie ma odcinków z Mateuszem, bo Mateuszu się nie chce. On nie chce, nie chce. Wiecie, jak to takimi z takimi młodszymi swoimi braciszkami. Zbudujemy sobie taki mały statek, bo jak zawsze, jak ktoś do mnie dochodzi, czyli na przykład jakiś gracz, to sobie zawsze taki duży statek, albo on sobie po prostu sam zbuduje, czy zbuduje sobie statek. Więc dobrze, więc tutaj musimy zbudować jaki, zbudujemy, budujemy właśnie statek. Oczywiście jak wam się spodobał film, to zostawcie łapkę w górę, a jak wam się nie spodobał film, to łapkę w dół. Ale chyba bardziej łapkę w górę niż w dół. Bo komu po co łapka w dół? Ale zostawiajcie też jeden subskrypcja, to może nagram inne odcinki z jakichś takich ciekawych gierek. Więc jak zostawicie z 3 czy z 2 łapki w górę, to albo z 5, to będzie kolejne odcinki z takich ciekawych gier jak ta. Ja właśnie muszę później przeszukać, czy jakąś ciekawą grę powiedziałem na przykład na jakiejś grze i tam było chyba z ileś łapek, to muszę później to przeszukać, więc 3 dla windowców. Windowcy. Ci, co lubią windy ze mną. Niektórzy. Albo ci, co lubią pociągi.
To filmy będą, SCR już był, teraz z windami gdzie, a z tą maszyną, co wam mówiłem, to postanowiłem, nie wiem, czy dzisiaj ją nagram, ale po prostu nie chce mi się nagrywać tej maszyny, bo już nic nie aktualizują po ostatnim dniu. Czyli jest tam parę aktualizacji porobili, ale ja mam coś zepsutego, więc nic ciekawego. Tutaj sobie dokładamy silnik. I dokładamy sobie takie coś. I to jest podłączone już ze silnikiem. Ale żeby było ładnie, to jeszcze damy z dwa krzesła. No i jeszcze muszę zrobić taką barierę. Ja zawsze robię taką barierkę. No trochę brzydki statek, ale ja takich statków nie umiem zbyt nikt chyba takich. Może niektórzy umieją robić statki takie piękne, ale ja na przykład nie wiem. Po prostu nie wiem, jak to się tak buduje, te takie statki. Więc nawet spoko. Teraz tutaj tu. Dobra. Trzeba, ja tutaj zawsze podczepiam, zawsze takimi... Zawsze robię takie wielkie statki. No, taki fajny statek, nic nie trzeba dodawać. No, to chyba mały odcinek będzie, ale jak mi się uda, to jutro nagram też odcinek. Albo dzisiaj wstawię go na jutro. Więc silnik działa. Teraz udekorujemy sobie balon. Chyba tutaj nie ma nic do udekorowania, ale mogę udekorować balonikami. No i jeszcze takimi może pochodniami. To będzie takie turbo, możemy powiedzieć. Można powiedzieć, to będzie takie turbo. No, taki fajny statek, trochę dziwny, ale jeszcze zabezpieczymy taki, to będzie tak piękny statek X. Nie wiem, da się chyba otworzyć. Tak, coś tam jest w środku, bo ja już to zaglądałem, więc chyba możemy już ruszać, żeby nie przedłużać odcinka. Zobaczę, czy tylko działa. No to zapraszam na główną część tego odcinka. A jeszcze jeszcze tutaj wam pokażę ten statek. Tutaj trzeba ten statek tak. No dobra. A i na przykład możecie sobie zrobić jakąś tak. I zrobić tak zdjęcie. Ja tutaj zrobię zdjęcie.
Open the folder. Więc zapraszam was do oglądania. Albo wiecie co? No dobrze, no dobrze, no to później. O, widzicie, rozwaliła mi się rzecz. Ja mam już parę no, porobionych te rzeczy, więc no, trochę słabo. O dobra, to przyspieszymy trochę i zrobię jeszcze raz print screena. No. No. No, dobrze. Jakoś to się uda, a jak nie, no to jeszcze tutaj zrobimy tak i no, no weź się zrób. No jak widzicie, ciężko zrobić tutaj tego. No. Ja nie wierzę. No, teraz jest idealnie. No dobrze. No to mogę wam trochę przyspieszyć, żeby nic nie było długo. Ja tu już byłem. Jestem ciekawy tej trzeciej takiej, więc ominiemy sobie te rzeczy. Ja tu już bardzo... Ja tu już chyba... No nie udało mi się do tego potwora, bo mam za mało tych rzeczy. Dobra, więc lecimy do... Coś... Nie chce się chyba... Chyba dach się... Chyba po prostu nie mam łączności z tego. O nie, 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 nie. Błoto. No i tu jest ten... To jest nowa mapka chyba. Bo ja tej mapki jeszcze nie przechodziłem, ale nie, boję się, że nie chcę na te muchomorki przechodzić. Już prawie i bym miał tę mapkę, i bym... Czy tą kulkową bym przeszedł, ale nie wiem, czy dobijemy do tej kulkowej. Jak zostawicie łapkę w górę, to dojedziemy do tej kulkowej może w następnym odcinku. A jak nie, to się uda może teraz. Zostawiliście łapkę? No to lecimy. Jak nam się uda. Ty! Ja już nie mogę sterować statkiem. Szybko, szybko trzeba jechać. Piłeczka i nam rozwalają. Szybko, O, nowe rzeczy dochodzi. To do tej piłeczki dobijemy. O. No i dobiliśmy do chyba najgorszej rzeczy, której nie lubię. Dobra, musimy uważać na... Okej, rozumiem. Nie! No. Tak się chyba kończy. Niektórzy nie zostawili łapek w górę. Więc no to chyba skończymy na tym odcinek, więc na tym końcu. Więc żegnam was i pa pa.